What the hell? Ja mogę tam jakiś przycisk. Dobra, nieważne. Witam wszystkich na live, kurde, który został miał być nie teraz. No ale dobra. Wybieram sobie Movie Star Planet od nowa. Dosłownie już się skończyło. Hejka! Roś... Rościkson. Pierwszy raz cię widzę, witam na moim kanale bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Dobry. Zainstalowałem sobie nową wersję e, Movie Star Planet. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Po prostu, kochani, zostawiam od razu lajka, wiadomo. Lajczek w górę, ja to już, hejka, pamiętasz mnie? Miałem nick... Tak, pamiętam cię, Gregorita, bardzo dobrze. dwa tysiące dwudziesty trzeci, tego się nie zapomina. Witam bardzo serdecznie. Na moim kanale, dobra, lecimy. Mam nadzieję, zobaczymy, jak będzie teraz. Bo brałem od nowa tą grę. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, trochę, że będzie trochę lepiej działać. Może. Albo nie złudzę nadzieję po prostu tylko. Ja ogólnie robię godziny. Nowa M S P. Nowa, nowa era. Era pobrania now, od nowa gry. Zobaczymy, jak będzie działać. Wydaje mi się, że dziwnie, ale sprawdzimy. Dobra. Teraz powiedzmy, że jest taki standardowy. O, pięć osób jak to wskoczyło, już wywaliło mnie. Nie! Nie wywaliło. Nie wywaliło mnie. O nie. A, już myślałem, że mnie wywaliło. U W. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Oh my god, nie wywaliło mnie, rozumiecie? Nie wywaliło mnie. Pierwszy raz. Pierwszy raz od momentu, kiedy przelogowałem się i chciałem zalogować, nie wywaliło mi live'a. Zobaczymy na jak długo, ale czarujemy, żeby nie wywaliło tego live'a dzisiaj. W ogóle najlepiej. Więc kochani, zostawimy lajka w górę, pięć, ej, słuchajcie, co dziesięć łapek lub dwa złote mówię U W. Oj, mam pytanie, jak masz na Discordzie, bo czy mam u ciebie. Hubercik siedem. To jest mój Discord, mój e, Instagram to jest Mrekselol. Ja mam piszę z drugiego konta, z którego mam włączonego live'a i sam czas, bo godziny robię, wiadomo. E, <laughs> znaczy jakie godziny, co? Co robię? Nic. Ja nie robię, nie robię żadnych godzin. Wcale. <laughs> Przecież to nie jest tak, że ja mam cztery live'y włączone.
Dwa na jeden na telefonie drugi, jeden na iPadzie, drugi na telefonie, na komputerze. No. <laughs> Jakie godziny? Ja nic nie robię! Wcale! Słuchajcie, jeżeli chcecie mieć e, komputer, to trzeba jakoś wykorzystać, tak? Więc ja tutaj robię godziny, więc kochani, jeżeli możecie, to zostawcie włączonego mojego live'a jakiegoś najlepiej takiego siedmiogodzinnego na całą noc, dobra? Tak się umawiamy, kochani. Wy zostawicie live'a włączonego, a ja szykuję dla was serwer, w którym będzie fajne rzeczy będą. No, tak się umawiamy, dobra? Bo... Bo... <laughs> Bo, no tak. No, bo my mamy cztery tysiące, mamy... O, no, zaczynamy naszą przygodę, przygodę magiczną. Wow, nie zwaliło mi live'a jeszcze. Hejka Martyna, witam cię bardzo serdecznie. No! No, kochani, zostawiamy, zostawiamy lajka. Suba też możecie zostawić, to jeszcze nie ogląda, jeszcze nie subskrybuje. To jeszcze nie jest tutaj na bieżąco z nami. Proszę, proszę, like, łapka, subek, dlaczego się dzieła. Kochani, Martyna, no łapkę proszę, proszę. Proszę. Możecie prowadzić inny konto na rozmawiać. To nie jest joke. I teraz piszemy tak, patrzcie. Nagrywam YouTube Hubert M S P. Zapraszam. Piszemy jakąś dramę. Proszę się ze mnie nie wyśmiewać, Gregoritson, ponieważ to ci nic nie da. A może tylko cię, no wiesz. Telefon możecie zniknąć. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Jeżeli ktoś, jeżeli gdzieś idziecie, to zostawcie live'a włączonego. Wcale nie robimy godzin. Gregoritson, za to łapkę przymilać. Dobrze? Tak. Nie mogę. No ja myślę, że możesz. Kochana, kochana, kochany. Ty jesteś kochana czy kochany? Przyznaj się, kim jesteś. Jesteś, jesteś boy. Boy czy girl? Girl. Dobra, stop. Gregoritson. No tak! Gregoritson, kochany. Kochany! <laughs> Hej, kochany, dobra. Dobra, bo te, te jakieś piszą dziwne rzeczy. Autograf. No, to ja też tak zacznę. Ale nie wywaliło mi live, aż miał pięć minut. To jest pierwszy live od dziesięciu, który mi nie wywaliło. I to była wszystko wina Movie Star Planet. Widzicie? To była wszystko wina gry, a nie mojego O B S-a. Oszukali mnie. Nagle zrobiłem od nowa i nie, nie wywaliło. To jest znak, słuchajcie, czyli może mój laptop jeszcze przeżyje trochę jeszcze. O wow, ale fajnie, dobra. Jeżeli ktoś mi to się popłacze. <laughs> No nie, nie. Dawno nie byłem na twoim live, ale zapomniałem, jak się zachowujesz. Uroczo. To wszystko wina gry. Mua, dokładnie tak. Ja się zachowuję uroczo. Ja mogę dopiero żyć takim u-, u-, Hubertem, jakby chcę. Tylko dla was specjalnie.
Ale czemu to jest czarne tło? Ale, ale przynajmniej jest live. <laughs> Ale przynajmniej jest live. To jest dobrze. Gdzie jest ta, gdzie jest w ogóle tam ta, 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 tam, ta, tam, ta koleżanka, co była kilka dni temu na live, ona godziny wyrobiła i nie ma nagle. Jak ja jestem na live, to nawet nic nie piszę. Tu już piszę, Czocikson, Rości, Bikson. Nie mogę z Gregoritsona, Gregorison. No Gregorison! Gwiazda! Gwiazda kontentu, dobra. Gregorison rob godziny z nami, dobra? Zostaw laptopa, komputer, telefon, telewizor, tablet, wszystko z włączonymi godzinami i kontentem Hubert M S P. Hekam cztery C H X L podłoga, pięć łapek w górę, witam was. O, dziękuję za pięć łapek! osiem osób, osiem osób, to jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobry znak. Tak, osiem razy osiem. Dobra, stop. Nie, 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 nie. osiem razy. osiem. Dobra, nie, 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 dobra, nieważne, nieważne. Będę też zacząłem nagrywać live. Pamiętajcie, na trzydzieści łapek będzie live, z, będzie A S M R z live, tak będzie, dokładnie. Dobra, a teraz ryzykujemy. Czy to jest naprawdę wina M S P? Czy to jest tak naprawdę joke? Czy to jest naprawdę wina... A. Aha, wszystko mi się zacięło. Fajnie, kocham cię, mój... Mój tam, mój, mój, mój komputerku kochany! Zacięłeś mi się cały. Proszę bardzo, ale miło, no super, nie mogę nic kliknąć. Ale fajnie, super! Jak ja lubię ten komputer! O, ale O B S... Uwaga. Nie no, fajnie. Wracamy, bo tak było cztery lata temu też. O, jeszcze mi komputer.